Jeśli twoja pięta nie dosięga do pośladka, a może nawet nie możesz złapać stopy, to mięsień udowy jest skrócony. Dlatego pokażę Ci, jak to krok po kroku zmienić i osiągnąć wspaniałe rezultaty. Dołącz i poczuj większą swobodę w udach oraz nowe uczucie podczas chodzenia i stania. I oczywiście jak możesz całkowicie rozluźnić się, siadając na piętach albo stojąc, przyciągnąć piętę do pośladka. Czemu te mięśnie tak się skracają? Siedzimy, więc nie są obciążone. Stojąc i chodząc są prawie w najkrótszej pozycji, więc ciągle trenują tylko w krótkiej pozycji. Na przykład brakuje też tego, że czasem schodzisz w dół do przysiadu. Robią to przecież nieliczni. Ale to wszystko przywracamy ćwiczeniami, które teraz robimy, aby rozciągnąć mięsień. A kiedy mięsień znów osiągnie normalną długość, to nie ma problemu, żeby luźno dotknąć piętą do pośladka. Przejdź do pierwszej części ćwiczenia, przyjmując pozycję na czworaka. Ustaw kolana mniej więcej na szerokość barków i wyprostuj stopy do tyłu. A następnie powoli odchyl się do tyłu i zobacz, jak daleko możesz sięgnąć. Może w tym miejscu jest koniec, bo czujesz to wyraźnie w kolanach lub w udach. Możesz też usiąść, nie ma znaczenia, gdzie kończysz. Pozostań dokładnie w tym miejscu, gdzie rozciąganie jest jeszcze znośne i wygodne. Wchodzę w siad na piętach. U mnie to działa i nawet już trochę przekraczam ten punkt. Ale zostajesz dokładnie tam, gdzie czujesz, że to jest jeszcze znośne. Teraz poczekamy, aż wszystko się trochę ułoży i ustąpi. Napięte mięśnie potrzebują czasu. Pamiętaj, że dopiero po pół minuty zaczynają się naprawdę rozluźniać. Dlatego każde rozciąganie krótsze niż pół minuty, w moim odczuciu, to trochę zmarnowany czas. I tak jak zauważasz, że napięcie słabnie, posuwasz się zawsze trochę dalej do tyłu. Lub niżej, bardziej z pośladkiem w stronę pięty, zwiększając zakres. A potem naciskasz obydwoma stopami tak mocno, jak to możliwe. Bez względu na pozycję, w której jesteś, na podłogę, jakbyś chciał, żeby kąt się powiększył, rozpierasz. Ale to nie działa, bo podłoga trzyma się mocno, a potem znowu się rozluźniasz, puszczasz i posuwasz się odrobinę dalej do środka. I potem robisz to jeszcze raz. Naciskasz mocno na podłogę. Rozluźniasz się i idziesz dalej w rozciąganie. A potem pozwól sobie trochę się rozluźnić i przyciągnij pięty w kierunku pośladków. Mocno przyciągaj. Naprawdę mocno, aktywnie przyciągaj. Tam znowu aktywują się wszystkie mięśnie wokół kolana. Ładnie wyważone i relaksujesz się. A teraz idziemy dalej.
Przechodzisz z prawym podudziem do właściwej pozycji, utrzymując spokojny oddech. Ustaw się równolegle do krawędzi maty lub brzegu dywanu. Następnie spróbuj zbliżyć pośladki jak najbliżej do pięty, zachowując wygodną pozycję. Zostań dokładnie tam, gdzie nie da się już iść dalej. Może teraz jest trochę lepiej dzięki wcześniejszym ćwiczeniom. A jeśli już możesz, usiądź tak, jak to tutaj pokazuję. I idź już bardzo ostrożnie. Tak daleko do tyłu, jak czujesz, że napięcie, gdzie mięsień jest krótki, można jeszcze w miarę wygodnie i spokojnie wytrzymać bez większych trudności. I wtedy to stopniowo wzmacniamy. Idziesz trochę dalej z pośladkami do pięty, jeśli jeszcze tam nie byłeś. Delikatnie z pępkiem do tyłu, aby miednica się przechyliła lub wyprostowała, dokładniej mówiąc. Utrzymaj pozycję, nie spiesz się, oddychaj spokojnie. Wyprostuję się w tym kierunku. Kiedy wciągasz pępek, od razu poczujesz, że tutaj pojawia się wyraźne rozciąganie mięśni. A potem naciskasz prawą stopą tak mocno, jak to możliwe, w podłogę. Rozluźniasz, idziesz jeszcze trochę dalej w rozciąganie. Znowu naciskasz. Tak mocno, jak tylko dasz radę, znowu rozluźniasz, idziesz jeszcze trochę dalej, obracasz się na chwilę. Na lewą stronę. Uginasz kolano i delikatnie ciągniesz nogę do tyłu, utrzymując równowagę. Następnie wracasz, poruszasz się swobodnie i płynnie przechodzimy. Na drugą stronę, ustawiając podudzie równolegle do krawędzi maty lub dywanu. Potem tak blisko, jak to możliwe, zbliżając pośladki do pięty, a następnie z płynnym ruchem miednicy kontynuuj przesuwanie się coraz dalej do tyłu. Poczuj to dokładnie. I przyciągnij pępek do tyłu i wciągnij go mocno. A czujesz tu z przodu, w lewym udzie, dokładnie na przedniej części, jest bardzo, bardzo dużo napięcia. I to jest bardzo dobrze, bo to właśnie ten mięsień, który skutecznie powstrzymuje cię przed dotknięciem piętą do pośladków.
A potem dociskasz lewą stopę tak mocno, jak tylko możesz do podłogi. Rozluźniasz i idziesz jeszcze trochę dalej z pępkiem do tyłu. I jeszcze raz dociskasz stopę do podłogi. Znowu rozluźniasz i idziesz jeszcze trochę dalej do tyłu. I wychodzisz. Bierzesz kolano do tyłu, piętę delikatnie ciągniesz do pośladka, a następnie spróbuj jeszcze bardziej przesunąć kolano do tyłu, bo tam jest jeszcze dodatkowy mięsień, który przechodzi przez biodro i który też ma duży udział w tym, że nie możesz unieść nogi. A teraz potrzebujemy czegoś do podłożenia, więc albo bierzesz dwie książki i pasek, albo bierzesz coś innego. Naszą rolkę do ćwiczeń i naszą pętlę. Chwytasz stopę, praktycznie już się zaczepiasz i obracasz się. Tak, aby kolano położyć wysoko. Schodzisz z biodrem do podłogi, a potem przyciągasz nogę do siebie i utrzymujesz tę pozycję przez chwilę, koncentrując się na stabilizacji. To samo co w drugim i trzecim ćwiczeniu, ale najpierw wykonujemy przeprost biodra, czyli rozciągamy biodro. A następnie płynnie przyciągamy piętę do pośladka, dbając o kontrolę i stabilizację ruchu, aby mięśnie pracowały w pełnym zakresie. I to jest, mimo że bardziej kłopotliwe, właściwie jeszcze bardziej efektywne ćwiczenie, bo w tej kolejności jest to praktycznie lepiej zamienione, to lepsza kolejność. Ciągnij nogę coraz bliżej. A potem spróbuj wyprostować nogę, ciągnąc przeciwko pętli. Potem znów poluzuj i przyciągnij stopę jeszcze bliżej. I jeszcze raz. Chcesz wyprostować nogę. Rozluźnij. Ciągniesz dalej i puść, a następnie ponownie aktywnie pociągnij. Aktywnie, naprawdę ładnie przyciągnij piętę do pośladków i powoli, z pełną kontrolą i precyzją wróć do pozycji wyjściowej. To samo ćwiczenie teraz wykonamy na drugiej stronie ciała.
Przygotuj książki, rolkę lub cokolwiek masz. Załóż pas na stopę. Połóż kolano na podwyższeniu i przybliż pachwinę jak najbliżej podłogi. Następnie pociągnij stopę w kierunku pośladków. Możesz to poczuć podczas rozciągania. Gdy stojąc próbujesz dotknąć piętą pośladków, tam właśnie się blokuje. Ciągnij stopę coraz bliżej. Najpierw daj czas, by mięśnie i powięzi mogły się rozluźnić. Zawsze pozostawaj w zakresie intensywności rozciągania, które jest jeszcze wygodne do zniesienia. To wciąż musi być przyjemny, lekki ból. Głębokie wdechy, ładnie wydychaj. Cały wydech zawsze relaksuje. Wtedy można dalej przechodzić do rozciągania. A potem pociągnij w tym miejscu, tak jakbyś chciał wyprostować nogę, jednak pętla utrzymuje ją mocno w miejscu. I znowu się rozluźniasz, ciągniesz dalej. I jeszcze raz. Chcesz wyprostować nogę? Puszczasz, ciągniesz dalej. I aktywnie przyciągasz piętę do pośladka tak mocno, jak tylko jesteś w stanie. Dokładnie aktywnie ciągnij. Ciągnij jeszcze mocniej niż wcześniej. I powoli wracaj do pozycji wyjściowej. Teraz spróbuj od razu stanąć na nogi i sprawdź, czy zauważasz jakąkolwiek różnicę w porównaniu do tego, co czułeś przedtem, czy coś się zmieniło w odczuciach. Zostaw komentarz, czy teraz łatwiej się podnosisz. Możesz to zmierzyć i regularnie sprawdzać, jak codziennie robisz widoczne postępy. Wyślij film każdemu, kto to powinien umieć. Właściwie każdy to powinien potrafić.